Ta sala jest salą korekcyjną. Będą mogły się tu odbywać różnego rodzaju zajęcia fitness, nawet baletowe. Tutaj będzie główne wejście do hali dla gości, widzów.
I widzów.
Portiernia, toalety. W tym miejscu będzie szatnia. Jeszcze lada zostanie dostawiona. I goście będą wchodzić na halę tymi drzwiami prosto na siedzenia, które zostaną z tej strony ustawione.
Prosto na trybuny.
Te siedzenia będą dosunięte do końca, są wysuwane, także widzowie będą mogli sobie bez problemu tutaj zasiadać. Pierwotnie była planowana kręgielnia lub bieżnia boczna. Całkowicie przebudowujemy ten odcinek i w tej pierwszej części powstanie kawiarnia dla gości przebywającej na hali gimnastycznej i gości hotelowych.
Tam jedno wejście, nie?
Także będzie dosyć sympatyczna przestrzeń. Dalsza część została przerobiona na 4 apartamenty dwupokojowe, mieszkalne i dzięki temu pozyskamy praktycznie pierwszy hotel miejski, gdzie będziemy mogli gościć różnego rodzaju delegacje, czy to z Ząbkowic Śląskich, wymiany młodzieży, czy z wymiany zagranicznej. Do tej pory nie mieliśmy w ogóle takiej możliwości i był to niestety wstyd. Wejście do apartamentu z małym holem, wspólna łazienka, która będzie wyposażona w prysznic, ubikację, umywalkę i dwa pomieszczenia, jedno troszkę mniejsze. Wszystko oczywiście zostanie ładnie zabudowane, umeblowane. I drugie troszeczkę większe. Także będziemy mieli dobre pomieszczenia hotelowe.
Wykończeniowe.
Wykończeniowe w łazience. Czy będzie to wyglądało jak należy. Budowaliśmy także, przeprojektowaliśmy drogę dojazdową, która poszła w tym kierunku. Także budynek ładnie jest otoczony.
Zostanie jeszcze wprowadzone ogrodzenie, żeby dzieci ze szkoły nie rozbiegały się po całej przestrzeni. To ładnie ze szkołą, także fajnie to komponuje. Jest to zupełnie nowy ciąg komunikacyjny, który mocno podnosi standard także całej szkoły. Działalności jest inwestowanie w chodniki i w drogi. Pomimo bardzo wielu inwestycji dużych, które się w mieście toczą, już rozpoczęliśmy sukcesywną przebudowę chodników. Ten ciąg jest całkowicie nowy. Jest to nie tylko chodnik, ale także droga utwardzona służąca do dojazdów karetek pogotowia straży pożarnej, bo tu praktycznie ten dojazd był niemożliwy. Dzień dobry. Ze spółdzielnią mieszkaniową Wybrzeże. Chodniki na Mieszka idą w pierwszej kolejności, ponieważ wspólnoty, które są zainteresowane partycypowaniem w kosztach, są przez nas najbardziej punktowane i w pierwszej kolejności takie chodniki będziemy wykonywać. Jest to cały ciąg nowy aż do ulicy Gdańskiej. Teren po byłym składowisku odpadów. Przez lata tutaj odpady ze Sławna były wysypywane. Przez lata ten teren był zaniedbany i mocno, mocno zniszczony. Podjąłem się wysiłku rekultywacji tego terenu na powierzchni ponad 3,5 hektara. Na nowo została ukształtowana skarpa, wprowadzona zieleń. Teren, została nawieziona ziemia, przygotowana do wprowadzenia darniny. Na razie wychodzą jeszcze chwasty, które zostaną zniszczone. Później zostanie ukształtowany tutaj dywanik trawiasty i będzie to jeden z ładniejszych terenów rekreacyjnych. Już w tej chwili rekultywacja pochłonęła kilkadziesiąt tysięcy złotych.